Witam w nowym filmie. Dzisiaj pokażemy rzeczy, które dostaliśmy na Mikołaja.
Pierwsze pistolet na klej jeszcze wkładzik.
Pistolet.
Przed chwilą już wkładaliśmy jeden wkład, ale to nic.
Dobra. Tak, teraz uwaga teraz. Pistolet na kulki. A, tu miałem celownik. Dobra. Teraz uwaga. Taśma klocków Lego. W sensie można na to wpinać klocki Lego. Jest tego dużo. Teraz uwaga, to pokazuję. Znikający klej.
Klej, który może zniknąć.
No i dzikie mity. No teraz najważniejsza część odcinka będzie.
Patrzcie, w jakim jest kolorze. Fioletowym.
To odsuwamy na bok.
Ale on nie serio znika.
I uwaga.
On nie serio znika z wkładu.
Teraz dwie puszki z Kataru. A więc lecimy z tym, widzowie. Tutaj. Cyk, cyk, cyk. Bach. Dobra. Pierwsza puszka. Uwaga. Robimy pojedynki dwóch puszek. Koniec oczywiście. Eriksen, Martinez i Wojtek Szczęsny. I tutaj nasze saszetki. Teraz druga puszka, ty pokaż limitki i tutaj saszetki. I uwaga, chyba wiecie, na czym polega pojedynek, że z tych krajów musi jak najwięcej kart wypaść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W sześciu saszetkach.
Dobra. O, ja mam inną.
Lecimy. Tak.
To jest inne. Dobra, koń lecimy. Kąsik.
Van Dijk i Wojtek Szczęsny.
To i to.
Nie ma trzeciej limitki. What? O nie, jesteśmy zgubieni, dobra. To trochę dziwne, ale... Czekaj, a saszetki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pomylili się w limitach. Dobra, no to tutaj odłożę Wojtka Szczęsnego przykładowo do puszki. I dobrze, otwieramy i komu więcej wypadnie start. Ale musimy mówić piłkarzy. Na zmianę saszetki. Dobra. Pierwsza saszetka. Pada Game Changer. Co to jest? Arkam Hasan Aif.
Teraz uwaga, kolejny Katarczyk, Baulem Kodouri. Raheem Sterling, Anglia. Ulepszenie Denmark, pierwszy punkt. Urugwaj. Tutaj Ronald Araujo. Dare Jedin. Christian Kudera. Emilian Brojan. Te karty nie pasują oprócz ulepszenia Denmarku. Teraz ty. Wpadnie w drugiej saszetce naszych dwóch. Uwaga, Bernardo Silva, Portugalia i Andre Ayew. Ale czy tutaj nie, tutaj nic nie pasuje.
Nie, to też nie pasuje.
Tutaj Iran Team. O, jest! Punkt Bartosz Bereszyński. Griezmann, nie. I jest punkt Andreas Skov Olsen. Nie, nie ma punktu, nie, bo to do tych musi pasować.
A, no, dobra.
I teraz jest punkt, tutaj jest Denzel Dumfries. I jeszcze Federico Valverde.
Nie pasuje.
Teraz ja. Uwaga. Kai Havertz. Manuel Nagao. Sofimbe Boufal. Tom Rogic. Teraz Michael Sterda. Federación Ecuadoriana de Fútbol. Ekwador. Uwaga, Sergio Milinković-Savić. I jest top masterka! Harry Kane. Widzowie, 100, 100, 100, 300. Pada nam Kane. Jego również tu odkładamy. Teraz ty.
Ale Kane był z Anglii.
Nie.
Kane był też.
To jest Dania.
A może on był z Anglii.
Nie, on był z Anglii. Patrz.
Nie widziałem.
Dobra, otwieraj już.
Legenda Luka Modric. Ale dobra. Dalej. Diego Godin, Urugwaj. Nie pasuje. Al-Malwol. Sergej Milinkovic-Savic. John Stones. Roggio Bencato. Kia Canedo. Jody Tielemans. Lecimy z kolejną saszetką. Bada Andre Carrillo. Mendy Taremi. Wojciech Szczęsny, no ale on tu niestety nie może dotrzeć. Homan Ahmed. Andre Onana. Rui Patricio. Giovanni Reina. Heung-min Son. W ogóle Brazylia wygrała 4-1 z Koreą, ale to mniej istotne na razie. Na razie jest 2-0 dla tej strony. To może się zmienić. Pokażę wam saszetki z World Cup. Dobra.
Tak.
Patrz, to tam jest kodzik. Sklejone karty. I kolejne <laughs> sklejone. Co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło w ogóle? Hengi Rosamo, Weston McKennie i Al Hungwal.
Nie pasują mi.
Ulepszenie Niderlandy, kolejny punkt. 3-1 dla tej strony. Teraz bramkarz Arabii Saudyjskiej Mohamed Alowas. Jackson Irigo.
O, pasują.
I jest Stefan de Vrij 4-1. I John Correa, ale to nie pasuje. Chociaż bardzo by chciał dotrzeć do Lautaro Martineza. Ta strona jest mniej punktowa. To widać, jakie karty są rzadsze. Tutaj o, Granit Xhaka. Game Changer. Saman Ghoddos. Filip Kostic.
Idrisu Baba. Marco Llorente. Ricardo Rodriguez. Abudis Hetem. Hossein Kanadi. Otwieraj. W tej puszce raczej rarki nie będzie. No dobrze. Tarik Tosari. Kambes Sulema.
Może będzie.
Eden Hazard. Thomas Daly. Kolejna karta. Asea Ladumolli. Karim Budak. Dani Olmo. I Game Changer Sadio Mane.
To zostało mi tylko dwie saszetki.
Kodzik. Modric, powtórka. I gold Bruno Fernandes. Plus Aymeric Laporte. Plus Luis Suarez. Dużo błyszczków tutaj było. Plus Ederson, Danny Brown, Eder Militao i Mohamed Kano. To już jest pewna przegrana tej strony.
Bo może mi się jeszcze trafi. Z paru tych.
Czyli najrzadsza jest Argentyna chyba.
No właśnie.
Nie była jedna karta, ale nie to strona. Ale Argentyna i Dania wyraźnie rzadsze.
Nie pasuje.
Pau Torres. Declan Rice. Thomas Partey. Robin Gosens. Hector Herrera. Znaczy ten Jan Sommer. KFA Korea Republic Team Guest. Ulepszenie Korei. Ruben Dias. I kodzik. No więc po ostatniej saszetce to już nie ma szans dla tej strony.
Może ktoś tak coś trafi.
Memphis
Ja bym to chciał.
Depay. Dobra. Karol Mitoma. France. Ulepszenie. Araf Hakimi. João Mourinho. Kamal Miller. João Cancelo i Harry Soar. Ani jednego.
Nie masz już ze mną szans. Teraz. Masz jeszcze.
Edu Apambadu. Jeus Manuel Corona. Ilkay Gündogan. Romero Jakuczyk. Jordan David.
Czekaj, chyba będę miał rarkę czy legendę zaraz.
O. Marco Reus.
O,
I jest Angel Di Maria! Wpada rarka w ostatnich sekundach. Nie no dobra, kładziemy ją pod Argentyną.
Nie.
Dawaj.
Nie!
Kurde. No to daj, to odkładamy. Odkładamy ją tam. Szkoda. Fernando. Nie, Ferran Torres, dobra. Już myślałam, że Fernando. No i to już tyle.